Będzie mógł. Pytanie o statut. Został dzisiaj przyjęty nowy statut. Czy to jest dobry statut dla Rady Gminy?
Sądzę, że tak. Poza tym myślę, że ostatni artykuł wyczerpuje to, co nie jest zawarte w statucie. I myślę, że kwestia podnoszona tam przez niektórych radnych, że radny ma jeszcze inne obowiązki, przecież odsyłam do lektury poradnik radnego, czy prawa o samorządzie lokalnym, czy terytorialnym. Więc myślę, że tą resztę można uzupełnić, a powielanie regulacji prawnych rzędu, tych nadrzędnych, myślę, że nie ma sensu, no bo po co?
A zapis o tym, że to 1/3 rady, a nie na przykład 3, jak to jest w większości rad gminy, jest dobre według pana, czy...
Czy jest dobry? Myślę, że tak, ponieważ istnieje obawa, że zawsze 7 osób to jest bardziej obiektywna opinia, prawda, niż 3 osoby. I sądzę, że jak jest 7 osób zgodnych co do swojej intencji, swojej uchwały, to jest to bardziej miarodajne, prawda? Jest to szersze spektrum społeczne, szersze spektrum rady i wtedy jest to, myślę, odzwierciedlenie woli czy myśli większej liczby osób.
A czy troszeczkę nie jest to blokowanie poglądów mniejszości? Powiedzmy będzie 4-5 osób, które będą miały inny pogląd, czy nawet teraz jak jest dwóch, dwie osoby to za mało, ale na przykład jedna więcej.
Chyba no, demokracja ma to do siebie, że większość ma rację. Czy jest ktoś kiedyś powiedział, że demokracja wcale nie jest dobrym ustrojem, ale nikt jeszcze nie wymyślił nic lepszego. I w związku z tym, jeżeli większość uzna coś, że to jest dobre, no to mniejszość musi się z tym pogodzić i z pokorą to przyjąć. Takie jest moje zdanie. Być może, że ktoś ma inne, no ale to już jego subiektywna jest opinia, prawda?
A jak pan ocenia to, że 1/3 składu rady może tworzyć klub radnych? Jest to dosyć oryginalne w porównaniu z...
Wie pan co, ja głosowałem, żeby każdy radny mógł zgłaszać, a większość była za tym, żeby była 1/3, no to
A uważa pan, że to dobry statut dla gminy?
ja myślę, że dobry jest. Parę tam poprawek, ale większość przegłosowała, więc myślę, że będzie dobry.
Tak, dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Mam takie pytanie.
Nie, dziękuję.
Dzisiaj został uchwalony statut Rady Gminy. Czy to jest dobry statut według pana?
Dobry.
A co w nim jest takiego dobrego?
To znaczy ogólnie biorąc, każdy paragraf jest przemyślany, to znaczy przedyskutowany przez komisje problemowe, przez wspólną komisję Rady Gminy. Także ja uważam, że status jest jak najbardziej pozytywny.
A te uwagi i poprawki, które były złożone przez radnych, na przykład z Międzyrzecza?
Proszę pana, o ile chodzi o poprawki, ci dwaj panowie mają nie tylko poprawki do statutu, ale to są panowie, którym Jakbym powiedziała, w ostatnich czasach w ogóle praca Rady Gminy nie odpowiada. To znaczy według ich zdania to jest tak. Radni do niczego, przewodniczący Rady do niczego. A dlaczego radni do niczego? Bo nie głosują tak, jak ci panowie by chcieli. Każdy głosuje według własnego uznania i ja myślę, że tak powinno być i tak jest.
A te argumenty, które przedstawiają? Argumenty?
To znaczy, czy to są argumenty w pełni tego słowa znaczeniu, to bym nie powiedziała. To są tylko takie przemyślenia i wywody tych panów. Także
Wracając do statutu, na przykład ten zapis, że klub radnych może stworzyć 1/3 składu rady, czy to jest dobry zapis według pani?
to znaczy, to nie jest tak, że 1/3 rady może tylko klub radnych.
Tak jest w statucie zapisane.
Nie, klubów może być więcej. To nie znaczy, że może być tylko jeden klub.
No w statucie jest jasno napisane, że klub radnych może stworzyć 1/3 liczby radnych.
Proszę pana, gdyby na przykład było, że może stworzyć więcej, to znaczy każdy by sobie mógł stworzyć taki klub, tak?
Ale w większości gmin jest trzyosobowy skład.
Ale u nas jest 7.
Ale czy nie jest to ograniczanie, powiedzmy, praw mniejszości, którzy mają inne zdanie?
Nie, ja uważam, że nie.
Nie uważa pani, że nie, tak? A jak pani ocenia przewodniczącego Rady Gminy?
Bardzo dobrze.
A jego zachowanie na dzisiejszej sesji, kiedy nie dopuszcza do głosów radnych, kiedy im przerywa, kiedy wyraża swoje opinie w momencie, kiedy powinien być.
Proszę pana, bo oni przesadnie zabierają czas. I w ten czas, wie pan, obrady sesji się przedłużają, nie mając konkretnego podłoża do zabierania czasu radnym nad innymi problemami ważniejszymi od tych, które ci panowie zgłaszają.
A ile według pani powinna trwać taka sesja Rady Gminy?
Proszę pana, ile, bo to zależy, ile jest punktów do omówienia i jakie są sprawy, jak długo wymagają, ale to nie znaczy, że nad jedną sprawą czy nad jednym punktem należy się 2 godziny wywozić. To jest
A jak pani ocenia pracę wójta?
bardzo dobrze. A dlaczego bardzo dobrze? Zaraz panu powiem. Dlatego, że w rankingu gmin w Polsce zawsze zajmujemy czołowe miejsca. Są puchary, proszę sobie ich obejrzeć, na dowód, że pracuje wójt. Bardzo dobrze, mamy osiągnięcia, gmina się rozwija, proszę pana, to jest widoczne. Wszystkie kontrole, komisje, kontrole, które były na terenie gminy, pod każdym względem, łącznie z finansowymi, wypadły bardzo dobrze. No więc jakie jeszcze mieć pretensje, czy jeszcze, co jeszcze żądać? Widzimy, że wójt naprawdę się poświęca, stara się, jeździ, Dogania, jak to powiem prosto, pieniędzy do urzędu gminy, żeby było na rozwój tej gminy. Więc ja uważam, wie pan, ja tu nie jestem pierwszy rok. I do tej pory zawsze było dobrze. Od jakiegoś czasu tylko tym dwom panom coś nie pasuje. No więc chwileczkę. Całe lata gmina się rozwijała, wszędzie pisano o gminie Jasienica pozytywnie, a naraz wam też by było przyjemnie, gdybyście mogli przedstawić na łamach waszego czasopisma pozytywne sprawy, ponieważ jest o czym mówić, o czym pisać. Natomiast myślę, że i wam by było przyjemnie jako mieszkańców tej gminy, żeby naświetlać pracę naszej gminy pozytywnie, a nie w krzywym zwierciadle.
Mam takie pytanie. Wspomniała Pani o rankingu na przykład gmin i powiatów polskich. Tam gminie Jasienica przyznano bardzo dużą liczbę punktów za 147 km ścieżek rowerowych. Czy jest Pani w stanie wskazać, gdzie są te ścieżki rowerowe w naszej gminie?
Proszę pana, tym kierunkiem ja się tak bliżej nie zajmuję, ponieważ ja w takim wieku, że ja nawet nie jeżdżę na rowerze, wie pan, nie interesuję się tą dziedziną życia.
Ale mieszka Pani w tej gminie.
Są jakieś tam ścieżki rowerowe w naszej gminie, wiem, ale wie pan, ile to tam tych kilometrów i tak dalej, to do więcej kompetentnych.
Reprezentuje Pani sołectwo Jasienica, prawda? Czy są jakieś rzeczy, które jeszcze by w tej Jasienicy trzeba było zrobić, problemy, którymi się Pani zajmuje?
Proszę pana, rzeczy jest bardzo dużo do zrobienia jeszcze w Jasienicy. Bardzo, bardzo dużo. Nie mamy prawdziwego domu kultury, bo to pomieszczenie, które...
A co jest najważniejszą rzeczą? Ale już będzie w budowie, jest projekt, prawda?
No jest projekt, ale to jest do zrobienia, prawda? To jest do zrobienia. Proszę pana, mamy 75% dróg w Jasienicy do ponownego kapitalnego remontu. To jest naprawdę zadanie, wie pan, przed nami stoi. Mamy na przykład taką ulicę Liliową, wie pan, no woła ratunku na dzień dzisiejszy. No i wiele, wiele innych jeszcze spraw. Mostków, mostów, przepustów. No bardzo dużo spraw jeszcze jest do zrobienia.
A jakie są Pani plany jako radnej? Czy będzie na przykład Pani startować w następnych wyborach?
Nie, proszę pana, ja już powiedziałam to, że to już jest moja ostatnia kadencja ze względu na mój wiek, a ja uważam, że przyszłość zarządów należy do młodych i bardzo by mi się podobało, żeby pan też startował.
Dziękuję bardzo. Może jeszcze kilka słów do naszych czytelników na koniec.
Co chciałam czytelnikom powiedzieć? Że by naprawdę wierzyli w naszego wójta, że on chce, potrafi Naprawdę tą gminę w dalszym ciągu rozwijać. I co jeszcze bym chciała? Żeby naprawdę do tej Rady Gminy młodzi, zdolni, wykształceni ludzie w następnej kadencji, na następną kadencję kandydowali, żeby zostali wybrani. Ja bardzo wierzę w przyszłość młodych ludzi.